Na okres letni będę tylko pałkarzem w drużynie może, jak przejdę testy.
Ale gdyby nie chłopaki, to ja bym tego MVP nie dostał. Myślę, że cała drużyna dzisiaj grała bardzo, bardzo solidnie. Co cieszy, bo przed nami też najważniejszy mecz sezonu. Powoli się zbliża dużymi krokami. Także fajnie było wrócić po kontuzji w takim stylu. Cieszę się bardzo, że mogłem już wrócić na boisko, bo prawie 2 tygodnie wolnego po kontuzji. Brakowało mi tej siatkówki, ale już jestem zdrowy prawie i teraz nic, tylko grać.
No, ostatnio dobrze mi się zagrywa, mam taki dobry moment, nawet cała drużyna dobrze zagrywa, więc w ostatnich meczach na pewno jest to nasz atut i mam nadzieję, że w kolejnych meczach będziemy dalej tym ustawiać mecz.
Ciężkie spotkanie, mimo że 3-0 to <laughs> prawie wszystkie sety do 23 z tego co widzę. Nie było łatwo. Myślę, że Warszawa jest mocnym przeciwnikiem i nieraz pokazała, że ciężko się z nimi gra. Dzisiaj tak było, ale myślę, że cały mecz ustawiła nasza zagrywka. Nie wiem, ile asów było, ale na pewno było dużo zagrywek, które były po drugiej stronie wysokie i my właśnie z tego robiliśmy breaki i side-outy i później nam było łatwiej rozwiązywać wszystkie akcje. Pan Toniutti rozrzucał dzisiaj bardzo dobrze, także to jest najważniejsze.
Miałem wrażenie przez dwa sety, że rywal od nas gra lepiej, ale to my wygrywamy. Często się tak mówi w piłce, że jedna drużyna gra, a druga strzela w bramki, nie? No to dzisiaj wydawało mi się tak nawet przez połowę meczu, że Warszawa grała od nas lepiej, a my zdobywaliśmy te sety i zamknęliśmy mecz w trzech setach. Tak wydaje mi się, że było fajnie, przyszło dużo kibiców. Staraliśmy się dać kibicom radość, mimo tego, że różne rzeczy się odbywają. Tak naprawdę nie wiemy, jakim składem będziemy grać następnego dnia, ale było spoko, no. Cieszę się, że tak zamknęliśmy ten mecz. Jest 22:30, jutro jest wolne i w poniedziałek wylatujemy do Ankary.
Dokładnie, dokładnie. Wszyscy są gotowi, zwarci i wiemy, o co gramy, wiemy, co musimy zrobić. I nic, tylko jechać do Ankary i wygrać te spotkanie.